Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego numer dwadzieścia siedem położonego w Siedlcach przy ulicy Pułaskiego pięćdziesiąt pięć. Pan naczelnik Piesio, proszę bardzo. Który...
Tak, Szanowni Państwo, to pokrótce tylko może.
Tak, to który to jest blok?
Projekt uchwały dotyczy...
Czy to jest ten po schodkach, gdzie na dole mięsny?
Tak, dokładnie tak. Projekt dotyczy lokalu położonego na pierwszym piętrze budynku składający się z dwóch izb, zwolniony przez dotychczasowego najemcę.
A co się stało z najemcą?
Zwolnił.
Zwolnił.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania? Pan ra-, radny Andrzej Sitnik.
Mam pytanie do pana naczelnika, czy nie wiem, czy do pani kierownik. Jakimi zasobami mieszkaniowymi będziemy dysponowali w tym roku?
Mus, muszę obliczyć, dać do, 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 nie powiem panu z głowy, bo to na konkretny dzień będzie inaczej.
To jest blok
A ile będzie w tym bloku, który pan będzie odbierał?
sześćdziesiąt osiem.
sześćdziesiąt osiem.
Pani radna jest tutaj specjalistą.
Że w jakim czasie ten blok będzie odebrany?
Ale się zwalniają lokale, ludzie zdają, umierają, przeprowadzają się do swoich.
Ludzie oddają, bo przeprowadzają się do swoich domów, do lepszych warunków, wyjeżdżają.
Trzeba zrobić, złapać stan na... Przeważnie tak na koniec kwartału liczymy.
Jestem coraz bardziej przekonany do tego, że takie wyprzedawanie w tym roku, tak jak już usłyszeliśmy, usłyszeliśmy, jest ostatni blok, który mamy jeszcze te duże zasoby. W następnym roku już nie będziemy tego mieli, tylko ewentualnie kiedy się pojawią z odzysku, kiedy ktoś zrezygnuje, odejdzie i tak dalej, i tak dalej. I teraz wyprzedaż takich mieszkań spowoduje, że w następnym roku już nie będziemy mogli, tak jak w poprzednich latach, między sto pięćdziesiąt a ponad dwieście mieszkań takich przydzielić mieszkańcom, bo ich po prostu już nie będziemy mieli. A z, w związku z tym, moim zdaniem, wyprzedaż tego typu mieszkań jest błędem.
I rodzeństwo.
Proszę Państwa, powiem tak.
Mogę skończyć jeszcze?
Nie, nie, panie prezydencie.
Odebrano mi głos, to dziękuję.
I pan Sitnik też nie. Dzisiaj w tej chwili głosujemy nad zapytaniem.
Silne kobiety rządzą, panie radny, no sorry.
Panie prezydencie, ale,
To miejsce upoważnia do tego, więc proszę Państwa, nie nasze żale.
ale to ja myśl, my,
Pan może ma jeszcze głos, ja już jestem po.
Powiedziałam, jest program przyjęty przez Radę Miasta, prezydent ma ten program wykonywać i my tego w tych poczynaniach jemu pomagamy.
Ale trochę, nie, trochę inaczej.
W tej chwili bardzo proszę.
Zgadzam się z panią przewodniczącą. To nie na temat było troszeczkę.
Dziękuję bardzo. A jakby się pan nie zgadzał, to, to byłoby mi przykro.
To, no.
Bardzo dziękuję i zadaję pytanie. Kto jest za pozytywną opinią uchwały w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego numer dwadzieścia siedem położonego w Siedlcach przy ulicy Pułaskiego numer pięćdziesiąt pięć?
no już przesada teraz.
Kto z Państwa jest za, proszę podnieść rękę.
Cztery głosy za.
Kto jest przeciw?
No już mógłby się pan chociaż wstrzymać.
Pani Przewodnicząca, Pani, Pani Przewodnicząca, już tak, spotykać się nie mogę, bo jestem odsądzany od czci i wiary.
Kto się wstrzymał? Tak?
Teraz na sesji zabierać głosu nie mogę, bo jestem odsądzany od czci i wiary.
Wstrzymać się może.
Teraz nawet zagłosować przeciw nie mogę, bo przy, przynajmniej dlatego, żebym był przyzwoity, to powinienem się wstrzymać.
Bo robi mi pan przykrość i tylko dlatego. Przechodzimy do punktu szóstego. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego numer sześćdziesiąt dziewięć położonego w Siedlcach przy ulicy jedenastego listopada szesnaście. I owszem, proszę pana, panie, panie radny Andrzeju Sitnik, powiem panu, że zadzwoniła do mnie osoba, która powiedziała, że proszę pani, takie mieszkanie rzekomo jest puste i ja chcę to mieszkanie, bo ja mieszkam daleko gdzieś na warszawskim osiedlu, a tu bym miała blisko, bo pracuję w Biedronce. I naprawdę nas nie stać, żeby stwarzać ludziom luksusy.
Pani Przewodnicząca, teraz muszę zabrać głos.
Dlatego, że...
Jak Pani mówi, że stwarzać ludziom luksusy, to to, o czym mówi przed chwilą Pan Prezydent i, co, o czym pani, i to, o czym Pani mówi teraz, no to to już w ogóle jest dla mnie niespójne, bo podjęliście wcześniej decyzję, żeby budować mieszkania, gdzie zgod-, zgodnie z tym, co nie ja powiedziałem, tylko powiedział Pan Skarbnik i wszyscy na tym, że finalnie metr mieszkania kosztuje tam sześć tysięcy złotych.
No tak. No bo nie chcę dojeżdżać stąd dotąd. I wybudowaliśmy.
I Pani teraz mi mówi, że nie podejmujecie decyzji, żeby ludziom budować luksusy, a podjęliście decyzję, żeby obciążać mieszkańców, którzy mają spłacać kredyty za budowę mieszkań po sześć tysięcy złotych metr. Jak to jest spójne, to ja tego po prostu nie mogę zrozumieć. Przykro mi. No i już więcej nie mam nic do powiedzenia, będziemy głosować.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, kto z Państwa jest za pozytywną opinią do uchwały w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego numer sześćdziesiąt dziewięć położonego w Siedlcach przy ulicy jedenastego listopada numer szesnaście. Kto z Państwa jest za, proszę podnieść rękę. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nikt się nie wstrzymał. Dziękuję bardzo.
Czy z ekonomicznego punktu widzenia jest to zasadne? Siedleccy deweloperzy budują mieszkania i sprzedają je na wolnym rynku w cenach wahających się pomiędzy trzy tysiące czterysta a cztery tysiące złotych za metr kwadratowy. W cenę tę wchodzi działka, dokumentacja techniczna, infrastruktura, drogi dojazdowe i chodniki. Natomiast siedlecki samorząd zleca wykonanie samego budynku, bez balkonów i piwnic, w całości za kredyt, gdzie, jak powiedział skarbnik, metr kwadratowy kosztuje nas, mieszkańców, około sześć tysięcy złotych. Ten sam siedlecki samorząd sprzedaje mieszkania z zasobów komunalnych po cenach prawie trzykrotnie tańszych.
Chyba nie trzeba długo myśleć, żeby dojść do wniosku, że nie jest to rozsądne postępowanie. A czy moglibyśmy i możemy budować mieszkania komunalne taniej? Odpowiedź brzmi oczywiście tak. Wystarczyło złożyć wniosek do Banku Gospodarstwa Krajowego, który wspiera takie inwestycje bezzwrotnym dofinansowaniem w wysokości od trzydziestu do nawet sześćdziesięciu procent kosztów budowy. Dlaczego siedlecki samorząd o te środki nie zabiegał? No cóż, władze miasta są zdania, że najłatwiej wziąć kredyt, bo to najprostsza forma finansowania i najłatwiejsza do spłacenia. Pytanie tylko, kto te kredyty będzie spłacał? Jak sami się Państwo domyślacie, my i tylko my, mieszkańcy Siedlec. A w jaki sposób? A chociażby w podwyżkach podatków od nieruchomości. A przecież można było lepiej i taniej, a zaoszczędzone w ten sposób środki wydać chociażby na modernizację ulic, chodników czy rewitalizację Parku Aleksandria. A tak, mamy to, co mamy.